Proponowałbym osobom dorosłym, żeby przez chwilę pomyślały o tym, jak to jest z alkoholem. Użycie alkoholu w naszej kulturze jest powszechne i właściwie zawsze jest taki moment, w którym osoba, która w pewnym momencie zaczyna mieć problemy z alkoholem, pije alkohol pierwszy raz. Często jest tak, że od momentu pierwszego kontaktu z alkoholem do momentu, kiedy jest się uzależnionym, mija kilkanaście, kilka, czasami nawet kilkadziesiąt lat. Z internetem jest podobnie. Czasami ten pierwszy kontakt, który wydaje nam się niewinny, który wydaje nam się być korzystny dla rozwoju dziecka albo korzystny dla na przykład funkcjonowania dziecka w szkole czy w środowisku rówieśniczym, może być wstępem do czegoś niepokojącego, do czegoś, co związane jest z uzależnieniem. No, te statystyki dotyczące alkoholu mówią o tym, że im wcześniej mamy kontakt z alkoholem, tym większe ryzyko jest, że się uzależnimy. Jeśli mamy kontakt z alkoholem około 14 roku życia, ryzyko uzależnienia jest wielokrotnie większe niż wtedy, kiedy kontakt, pierwsze próby, czy pierwszy wypity alkohol, czy pierwsze wypicie alkoholu następuje wtedy, kiedy mamy 21 lat. Z internetem jest podobnie, że jeśli dziecko ma kontakt z internetem w pierwszym roku życia, jeśli ten kontakt z internetem związany jest z tym, że korzystanie z internetu staje się sposobem na uspokajanie, na ekscytowanie dziecka, na nagradzanie dziecka, to ten sposób funkcjonowania przez dni, tygodnie, miesiące, lata może utrwalić się aż do poziomu, który w pewnym momencie będzie bardzo trudno odwracalny. Często widzimy takie sceny dziecka, którego wzrok utkwiony jest w komórce, gra coś albo coś ogląda, a jego rodzice rozmawiają, jest jakieś spotkanie towarzyskie, na którym dorośli patrzą się na siebie, rozmawiają ze sobą, a dziecko utkwione jest w komórce, wygląda tak, jakby w ogóle nie zwracało uwagi na to, co dzieje się wokół. Warto zastanowić się nad tym, czy myślimy, że jeśli dziecko od pierwszych lat swojego życia będzie miało takie doświadczenie, czy nastąpi ten moment, w którym oderwie wzrok od komórki i zaangażuje się w interakcję. Jest to bardzo mało prawdopodobne. Chcemy, żeby dziecko jadło ze smakiem to, co mu dajemy, żeby z nami było w czasie jedzenia czy w czasie wspólnych posiłków.
To bycie razem i rozmawianie ze sobą w czasie jedzenia jest bardzo ważnym elementem utrwalającym nasze relacje. No ale co będzie z dziećmi, które przyzwyczajone są do tego, że jedzą tylko wtedy, kiedy oglądają bajkę? Czy one będą jadły w inny sposób? Czy one czują smak potraw, które jedzą? No jest wiele badań wskazujących na to, że właśnie taki wczesny kontakt z internetem w czasie takich czynności jak jedzenie, używanie internetu do tego, żeby uspokoić dziecko, może się stać pewnym schematem funkcjonowania dziecka, które z czasem będzie nam bardzo, bardzo trudno przerwać. To właśnie to jest tak jak z tym pierwszym kieliszkiem alkoholu.